Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj chciałabym Wam przedstawić moje sposoby na szukanie w lumpie. Tak jak Wam wspominałam w jednym z pierwszych filmików, bardzo lubię, wręcz kocham kupować ciuchy w lumpeksie, dlatego że te ciuchy często są unikatowe, nie będzie chodziło pół ulicy w tym samym co ja i są tanie i naprawdę sprawia dużą radochę znalezienie jakichś ładnych rzeczy. Ponadto mamy mniej więcej pewność, że z tymi ciuchami po praniu nic się nie stanie. Po pierwsze, to co chcecie kupić, to nie zawsze to kupicie i jest naprawdę mega małe prawdopodobieństwo, że to akurat kupicie. Po drugie, nie zastanawiacie się 100 razy nad daną rzeczą, nie oglądacie jej, tylko po prostu bierzecie, co się w miarę podoba. Słuchajcie, często jest tak, na wieszaku wygląda fajnie, jak to się założy, się okazuje, że to jest no niefajne, nie podoba nam się, tak? Albo często jest też tak, że na wieszaku wygląda nijako, a nie wiem, może przymierzę, może nie. Przymierzcie, bo się może okazać, że jak założycie, no to będzie leżało naprawdę fajnie, będzie po prostu w waszym guście i zdecydujecie się to kupić. Po trzecie, musicie szukać wieszak po wieszaku, wieszak po wieszaku, żeby znaleźć jakieś ładne rzeczy. Ja naprawdę czasami idąc do tego typu sklepu poświęcam, załóżmy, nie wiem, półtorej godziny, tak? Bo tyle czasu mi zajmuje przewertowanie wszystkich wieszaków, przymierzenie tego, zastanowienie się, co mi się rzeczywiście przyda, co mi się nie przyda, no i kupno tych rzeczy, tak? Ale naprawdę wierzcie mi, że satysfakcja jest bardzo duża i bardzo dużo moich koleżanek zawsze się pyta: wow, ale masz super koszulkę, skąd ją masz? Z lumpa. O Jezu, no co ty, bo ja nie umiem szukać w lumpie, nie wiem jak ty wyszukujesz, zawsze znajdziesz coś ładnego. No to to są też powody, tak? Idziesz i parę wieszaków jak sobie przerzucisz, no to nie znajdziesz coś ładnego. Naprawdę. Czwarta moja zasada, co mi się wydaje, po prostu trzeba być uzbrojonym w cierpliwość, żeby coś znaleźć. Po piąte, obserwujcie inne dziewczyny, co mają w koszykach i kiedy na przykład idą mierzyć, bo się okazuje, że kurde, ale ona ma w koszyku super bluzki, ale ma fajny sweterek, ale ma fajny coś tam. A ja tego nie zdążyłam zobaczyć. Może być tak, że ona po przymierzeniu tych rzeczy okaże się, że te rzeczy będą na nią nie pasować albo nie będą się jej po prostu podobały i te rzeczy weźmie, odwiesi z powrotem i wy w tym momencie macie okazję szybko zadziałać, pójść po prostu i te rzeczy zgarnąć do swojego koszyka i iść przymierzyć. Także to jest kolejna zasada, obserwowanie innych dziewczyn i patrzenie, co mają w koszykach. Oczywiście, broń Boże, nie podbierajcie komuś rzeczy z koszyka, bo to jest no mega słabe moim zdaniem. Mi się to nigdy nie zdarzyło. Ja co prawda zawsze gdzieś tam swój koszyk trzymam przy sobie i naprawdę no, złaziłam po lumpach mnóstwo czasu i widziałam różne sceny, jak dziewczyny potrafią podbierać rzeczy innym dziewczynom z koszyka. Naprawdę. To jest słabe, tego nie róbcie. No jeżeli ktoś miał szczęście, wziął jakąś fajniejszą rzecz przed wami, no to trudno, no może wam się uda kolejnym razem, tak? Ale na pewno nie róbcie takich rzeczy, że no nie podbierajcie komuś z koszyka, no bo nie, nie. Po prostu nie, nie róbcie tego. Słuchajcie, często też jest tak, że rzeczy, które mają plamy, zastanawiacie się, czy ją wziąć. Wtedy warto zobaczyć, ile na przykład w danym dniu kosztuje kilogram ubrań i ile by nam za daną rzecz wyszło, bo może być na przykład tak, że jest fajna bluzka, ale jest upaprana fluidem i nie boimy się, czy ta plama zejdzie. Jeżeli to jest dzień dostawy i załóżmy za tą bluzkę wychodzi koło 20 zł, to jest trochę ryzyk, ale to jeżeli to jest dzień, kiedy kilogram kosztuje 30 zł albo 10 zł, no to ja bym się nie zastanawiała, bo ta bluzka będzie kosztowała 2 zł, 5 zł, weźmiecie do domu. Słuchajcie, sprawdzona metoda na takie trudne plamy i na podkład. Miałam ubrudzoną bluzkę od podkładu w dwóch miejscach i to była bluzka ubrudzona Revlonem, Revlon Color Stay. I naprawdę, no, prałam ją, gotowałam tą bluzkę, prałam ją z płynem do naczyń, te plamy nie chciały zejść, a naprawdę tą bluzkę lubiłam i myślałam, że kurde, no, że już mam po bluzce, bo to jeszcze plamy były tutaj gdzieś. To są takie niemieckie mydełka na plamy. One są do kupienia gdzieś tam, no ja w swoim rodzinnym mieście to kupowałam zawsze gdzieś tam na targowisku miejskim, bo tam zawsze stali handlarze z jakimiś niemieckimi bajerami, czekoladami, proszkami, tym podobnymi rzeczami, chemią jakąś niemiecką. Ale wiem, że też te mydełka można znaleźć w Rossmannie i to mydełko naprawdę pomogło mi się pozbyć tych dwóch plam po podkładzie, gdzie myślałam, że te plamy nie zejdą. Także no, jeżeli rzecz na tyle Wam się podoba, a ma jakąś plamę, a wychodzi w miarę rozsądnej cenie, to ja bym zaryzykowała, wzięłabym ją do domu i spróbowałabym ją wyprać z tym mydełkiem. Po prostu trzeba zaprać najpierw plamy, później wrzucamy do pralki, no i mi tak te plamy naprawdę zeszły. Jeżeli są spodnie, które Wam się podobają i tutaj pięknie leżą w pasie, A się okazuje, że na przykład mają prostą nogawkę, wolelibyśmy, żeby to były rurki, no to warto albo samemu się za to wziąć i ręcznie po prostu sobie zwężyć nogawki, albo jeżeli ktoś w rodzinie ma maszynę do szycia, no to po prostu skorzystać z maszyny do szycia i sobie przerobić. Ja naprawdę też dużo rzeczy z lumpa sobie po prostu poprzerabiałam, poszukałam jakiejś inspiracji i albo sobie porobiłam spodnie te mega podziurawione, co Wam też pokazywałam w jakimś vlogu, albo możecie sobie je obciąć na shorty, zrobić takie poszarpane, pofarbować te spodnie, no kurczę, jest tyle inspiracji, że masakra, także możecie też tam szukać ciuchów do jakichś tam projektów tam DIY, coś takiego, no bo powiedzmy sobie szczerze, łatwiej jest nam zniszczyć taką rzecz, którą kupiliśmy tam za parę, paręnaście złotych, niż kilkadziesiąt złotych, którą kupimy gdzieś tam normalnie w sklepie, tak? Więc ja nie eksperymentuję z rzeczami, które kupuję w sklepie, tylko eksperymentuję i się bawię w jakieś tam przeróbki z rzeczami, które kupię w lumpie, bo po prostu jeżeli przez przypadek tą rzecz zniszczę, to nie jest mi szkoda.
Podsumowując.
To jest moje 5 takich zasad, które zawsze komuś przedstawiam i to są zasady, których ja się trzymam, szukając, kupując w lumpie. Moim zdaniem nie ma się czego wstydzić, naprawdę to jest wylęgarnia zarąbistych ciuchów. Często możecie tam znaleźć ciuchy markowe, fakt, nie no, ale nie ma się co nastawiać, tak? O Jezu, kupię sobie super ciuchy markowe, nie? No idziesz i zależy, jaki jest rzut. Jest taki rzut, gdzie naprawdę potrafisz sobie kupić 3 koszulki Lacoste i tak dalej, a jest taki rzut, no, gdzie nie kupisz sobie nic i gdzie są naprawdę szmaty. Pójdziesz raz i po prostu liczysz kasę, bo tych rzeczy jest po prostu tyle zarąbistych do kupienia, a pójdziesz raz i się okaże, że no jest lipa, zależy też wszystko od dostawy, tak? No ale naprawdę moim zdaniem warto tam kupować, warto się przełamać. No i warto później czerpać satysfakcję z ciuchów, których nie ma nikt na ulicy i które tanio kosztowały. Uwierzcie, że no to jest duża satysfakcja. Także tych 5 moich zasad to jest, że nie ma się co nastawiać na to, że jak chcesz kupić bluzkę, no to kupisz bluzkę, tylko wyjdziesz ze spodniami albo wyjdziesz z niczym. Po drugie, trzeba dokładnie wieszak po wieszaku wertować, żeby coś znaleźć. Po trzecie, nie zastanawiasz się nad daną rzeczą, tylko i nie oglądasz jej 100 razy, po prostu w miarę jest ok. Okej, no to rzucam ją na rękę do koszyka i wertuję sobie dalej, a w przymierzalni po prostu zastanowię się nad tym, czy to chcę, czy tego nie chcę. Po czwarte, bierzesz, nie patrzysz na rozmiar.
Po prostu patrzysz, mniej więcej będzie ok, no to dobra, biorę też do koszyka, a później to sobie sprawdzę, czy to będzie ok. No i po piąte, ryzykujesz, ale możesz, gdzieś tam jak są jakieś plamki, widzisz, że to zejdzie, że to jest szansa, że to zejdzie, jeżeli jest ubranie w rozsądnej cenie i jeżeli Ci się podoba, bierzesz to i po prostu kombinujesz z jakimiś domowymi sposobami na usuwanie plam, mówię albo płyn do naczyń, albo takie niemieckie mydełko na plamy. Mam nadzieję, że te porady się Wam przydadzą, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, dawajcie kciuki do góry, subskrybujcie mój kanał i do następnego. Trzymajcie się, cześć!